Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen.
Dziś mija osiemdziesiąta pierwsza rocznica śmierci Romana Dmowskiego, ojca naszej niepodległości, twórcy nowoczesnych, nowoczesnego nacjonalizmu, nowoczesnej idei narodowej, która pomimo prób jej zniszczenia trwa do dnia dzisiejszego i Bóg pozwoli, będzie trwała aż do skończenia świata. Roman Dmowski nie napisałby swojej słynnej frazy „Jestem Polakiem, więc mam obowiązki polskie”, gdyby nie dom rodzinny. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku, a więc w roku upadku Powstania Styczniowego, kiedy jego ojciec Wincenty miał złożyć swój podpis pod świadectwem, pod świadectwem urodzin Romana, swojego syna, nie podpisał się po polsku, nie podpisał się po rosyjsku, co carski urzędnik skwitował wpisem niepiśmiennym. Dla osoby pochodzenia szlacheckiego w ówczesnych realiach klasowych było to ogromne upokorzenie. Drobny gest narodowego oporu stał się jednak wielkim gestem narodowego wychowania swojego syna. Dziś wiemy doskonale, jak ważne jest wychowanie młodego pokolenia, młodych ludzi, jak ważny jest dom rodzinny, jak ważne jest wychowanie narodowe. Dla Romana Dmowskiego bycie Polakiem oznaczało obowiązki. Obowiązki wobec Kościoła, wobec ojczyzny, wobec narodu. Służył narodowi przez całe swoje życie, oddał dla Polski i dla naszego narodu wszystkie swoje siły, umiejętności. Stał się jednym z naszych bohaterów narodowych. Roman Dmowski Dzierży palmę pierwszeństwa także w odzyskaniu przez Polskę niepodległości. Jego wkład i jego dziedzictwo my teraz dzierżymy i jego sztandar niesiemy dla dalszych pokoleń. Także w naszej pamięci, w naszych sercach pozostanie on jako twórca i ojciec założyciel naszego ruchu narodowego, naszej niepodległości. Cześć jego pamięci. Dla, na koniec chciałbym jeszcze przeczytać wystąpienie, wpis do pamiętnika jednego z chłopów z Podlasia, który w roku śmierci Romana Dmowskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w ten sposób o nim się wypowiedział. Wieść o śmierci Romana Dmowskiego napełnia mnie i całą moją rodzinę wielkim smutkiem i żalem. A więc żegnaj, wielki myślicielu, pracowniku i budowniczy niepodległej Polski. Żegnaj, coś nas, Podlasiaków, unitów, zagrzewał w Polaku do wytrwania w wierze ojców naszych. Żegnaj, drogowskazie dla narodu polskiego. Lata przejdą, twój duch zawsze pozostanie czysty, jasny i świetlany, a polskie pokolenia będą się szczycić tobą. Wieczny odpoczynek racz mu dać, Panie, światłość wiekuista niechaj mu świeci.
A światłość jego niechaj mu świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
W pokoju wiecznym.
Amen.
Amen.